Cześć! Wprowadzamy nową funkcjonalność. Szybkie oznaczanie operacji technologicznej, obróbki procesu. W opcjach ogólnych MacroSolid możliwe jest zdefiniowanie nazw oraz wartości, jakie mogą one przyjmować. W tabeli B O M zaplanowaliśmy specjalne kolumny. Dwukrotne kliknięcie lewym przyciskiem myszy na komórkę komponentu na jedną z dedykowanych kolumn spowoduje oznaczenie operacji technologicznej. Oznaczenie rozumiane jest tutaj jako zdefiniowanie właściwości pliku, na przykład gięcie G, toczenie T, ewentualnie gięcie X, toczenie X lub też tak lub nie. Przewidzieliśmy opcję zbierającą informacje o zdefiniowanych operacjach, opcję, która automatycznie utworzy właściwość sumującą. Powstaje uproszczona struktura procesu technologicznego. Możesz zdecydować, które z wymienionych procesów mają być sumowane. Możesz wybrać, które z właściwości mają być przenoszone automatycznie do komponentów w złożeniu podczas definiowania obróbki na tym złożeniu. Aby oznaczać jeszcze szybciej, wygeneruj zdjęcia makrem Pick, uruchom podgląd, skorzystaj z sortowania tabeli B O M po typie komponentu. Jeżeli chcesz definiować hurtowo, zaznacz wiersze z kontrolem lub shiftem i wybierz z menu kontekstowego odpowiednią opcję. Dwukrotne kliknięcie lewym przyciskiem myszy na komórce komponentu na kolumnie sumującej, u mnie obróbka, będzie czyściło wszystkie oznaczenia operacji procesu technologicznego. Jeżeli użyjesz X lub tak nie jako wartości oznaczenia, wówczas we właściwości sumującej użyta zostanie nazwa operacji. Definiuj operacje technologiczne, typy obróbki, procesy, a następnie wykorzystuj te informacje do tego, aby filtrować B O M po jednej lub wybranych obróbkach, tworzyć specjalne tabelki na rysunkach dwa D, generować raporty na produkcję. Michał Karpiuk, ADKSolid.